Serce Jezusa, źródło pokoju, przychodzę do Ciebie z troską i lękiem. Twoja obecność koi zmęczoną duszę i w moim wnętrzu rodzi spokój.
Każde Twoje słowo jest światłem, które rozprasza mroki i zwątpienie. W Tobie odnajduję ufność i ciszę.
Ty jesteś spokojem, który trwa Kiedy burze życia próbują mnie unosić, Ty stawiasz mnie mocno na skale swojej miłości.
Na zawsze. Niech serce me trwa w Twojej obecności, a każdy dzień staje się pieśnią pokoju.
Twoja łaska napełnia każdy oddech. Twoja miłość przemienia każdą trudność.
Niech moje życie staje się świadectwem,
że w Tobie serce moje odnajduje spokój. Dziękuję Ci, Jezu, za serce pełne pokoju, za Twoją cierpliwość i nieustającą miłość.
Niech moje serce zawsze bije w rytmie Twym, serce pokoju.
Prowadź mnie w każdym dniu.
Serce pokoju, w Tobie odnajduję spokój. Rozświetl mroki i ukołysz moje serce. Niech każdy krok prowadzi do Ciebie.
Jezu, moje życie wypełniaj miłością i pokojem.
Nie słowa, lecz obecność, nie dźwięk, lecz cisza.
Nie ja, lecz Ty, Jezu mój.
Twoje serce daje pokój i ukojenie.